Witajcie w kolejnym odcinku. Siema. Słuchajcie, dzisiaj na potrzeby filmiku wymyśl... My, wym... Moje gadanie jest naprawdę nielogiczne. Wymyśliłam, wymyśliłam, jak to woli, papier. Znaczy papieru nie wymyśliłam. To jest papier do dupy w baranki, żeby było miło. I baranki. Słuchajcie, wymyśliłem challenge cycki challenge. Ok, na czym ten challenge polega? Polega on na tym, że po prostu tutaj mam taki mały notesik, taki notesik i tam mam zapisane parę rzeczy, piosenki i wiersze różne. I jak nie powiem mm, fragmentu wiersza, czy tam piosenki nie zaśpiewam fragmentu, albo powiem w siedem, w siedem sekund to jest troszkę połączone, dwa challenge, no to muszę sobie pięć takich kawałeczków papieru wsadzić tutaj. I zobaczymy na końcu, ile, jakie będę mieć wielkie cycki, więc zaczynajmy! Okej. Okej, pierwsze pytanie. Pierwsze w ogóle zadanie. Zaśpiewaj lub powiedz wlaskotek na płotek. Najprostsze, jakie może być. Okej. Wlaskotek na płotek i mruga. Ładna to piosenka, niedługa, niedługa. Wystarczy, wystarczy. Następne pytanie. Następne zadanie. Mam trzy takie zadania. Cztery, przepraszam, cztery zadania. Okej. Drugie zadanie, uwaga. Py, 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 py. Okej. Drugie zadanie muszę poszukać, bo te, w tym notesie mam różne te zadania. Okej. Bardzo prosta piosenka Grzegorza Hyży. Kto wie?
Ja wiem, ja wiem.
Proszę, Zosiu.
Na chwilę.
Wiem, zachowuję się jak idiota, ale ja tak czasami ze sobą prowadzę dialogi. Dobra, więc zaśpiewajmy. Okej. Trzy, cztery. Na chwilę zostawmy w tyle rozczarowań, gniew. Dziś to, co mamy na pewno, to mnie. Tylko mnie. Nie, wiem, tak, naprawdę, tam naprawdę tak nie jest końcówka. Okej, jeszcze dwa zadania. Albo trzecie jest tam gdzieś. Nie wiem, zobaczymy. Okej, następne, następne wyzwanie jest to... O, to nie jest do śpiewania. Dziwne. Jest to powiedzenie trzech tytułów wiersza. Kurde. Okej, w siedem sekund. Ym, Jezus Matko Boska, jakie są... Ym, nie wiem, naprawdę nie wiem. Ja, ja, ja tego nie wiem. Naprawdę nie znam wierszy. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy taki długi.
Okej. I wsadzamy sobie to do jednego cycka. O, jaki wygląda mój piękny cycek. Moja piękna pierś. Okej, ostatnie lub przedostatnie. Poszukam. To jest też... <clears throat> Przepraszam. To też jest nie do śpiewania. Muszę wymienić trzy lub, żeby było mniej rolek, jak nie wymieni dwóch. Co ja robię? Dobra, ustalmy, że cztery może. Cztery jakieś zagraniczne miasta, więc zaczynajmy. I uwaga, jeszcze jedno. Nie mogą być to stolice. Więc zaczynajmy. Juhu! Okej, Kijów. Nie, to nie, dobrze, nie, Lwów. Ym, nie wiem. Okej, po drugi cycek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej. Wsadzamy. Nie, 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 nie. Poszukam, może jeszcze znajdę gdzieś piąte. Mhm. Okej. Nie ma, nie ma, nie ma. Sorry, że tak przy was. O Jezus Maria. Muszę w siedem sekund zjeść kawałek kartki. I nawet tą kartkę mam tu przyklejoną, więc sobie ją oderwę, jakbyście pozwolili. Okej. No, odchodź. Okej, odeszła. To jest jakieś podwójne. Myślę, że to jest podwójne. Sorry, że tak przy was to robię, no ale dobra. Mamy taką karteczkę, musimy zjeść w siedem sekund, więc zaczynajmy. trzy, dwa, jeden. Ja zdążyłem. Dobra, to po pięć do każdego cycka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy jeden. I teraz drugi jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Ok. Wkładamy. Mi mało zostało do nagrywania czasu. Trudno. Drugi. I kończymy dzisiaj odcinek. Ja wam popatrzę. Takie mam cycki, nie? Fajne, nie? Eee, cycki. Cycki. Czekajcie, to tak fajnie zrobię na koniec. Jej! Nie, nie o to mi chodziło. Jej! Jej! Kończymy odcinek, pa! Nie wyszło. Ostatni, jeszcze raz. Ostatnia próba, słuchajcie. trzy, dwa, jeden. Kończymy odcinek, pa!